Siemanko widzowie, to ja, Miss Ania widzowie. Co będziemy oczywiście robić, oczywiście już mówię. Dzisiaj sobie otworzymy zestawik, a zestawikiem, który sobie otworzymy i oczywiście zrecenzujemy, będzie widzowie, tadam! Tak widzowie, to jest ten zestawik. To jest zestaw widzowie Lego Ninjago o numerze 7782, a normalnie można też powiedzieć 71782. I to jest widzowie Smok Ziemi Cole'a Evo.
Bałem się opuścić mieszkanie.
Tak się nazywa, a tu mamy angielską wersję Coal Earth Dragon Evo. W tym zestawie znajdziemy tylko dwie minifigurki i oczywiście jak to jest należy do smoka, smok to jest Cole, no to musi być Cole, jak widzicie, w stroju Evo. No i dostajemy tu Bone Scorpion. Po polsku on się nazywa Skorpion Szkielet, no to szkielet Skorpion. No i sobie go dzisiaj otworzymy i zrecenzujemy. I jak widzicie, mam tutaj naszego smoka tego ziemi Cole'a Evo. No wygląda bardzo ciekawie. No i mam tu naszego Cole'a, który ma widać swoją broń młot. No i mamy tutaj tego skorpiona szkieleta na takim pająku, coś takiego. Albo no jak może nazwa sobie, może na skorpionu i ma tutaj takie żądło, że może ukuć. Fajnie to wygląda. Tak wygląda przód. Tutaj mamy tu tył. Tu mamy, jak widzicie, mistrza U. No i jeszcze z tyłu Wam pokażę. No i tak wygląda tył.
Za polami bawełny było
Jest tu pokazane. To nie tak w innych zestawach, bo w tych Evo to zawsze taki tył jest biało i tu mamy pokazane, że jak tak wygląda bez, widzowie, ten smoczek bez dodatku, jak damy rogi, skrzydła i wszystko, no to się taki robi jakby potężny ten smok.
Wiało
No dobra, nie przedłużając, to nie jest oczywiście, bym powiedziała, <laughs> duży zestaw, chciałam jeszcze powiedzieć. To jest taki trochę średnio mały, ale go sobie otworzymy. Tylko no oczywiście patent znam. Oczywiście inny, nie trzeba tego rozwalać. Oczywiście już ten patent już od <laughs> jakiegoś czasu znam. Jak coś to potrzebujecie, jak chcecie ładniej otworzyć pudełko, to potrzebujecie tylko sygnatora. Bo wiecie, nie zawsze otwierałam, wiecie, jak zestawy, ale jakiś czas temu, dawno temu, oj, odkryłam, że jest lepszy sposób,
Stary.
żeby otworzyć fajniej.
Kazałem ci wstać.
Lepiej zestawy, żeby cię nie psuć.
Będę musiał okłamać szefa. Zgrzeszyć. Przepraszam pana. Gdzie twoi rodzice? Mama zwariowała, a tata zginął. Zrobiliśmy kanapki z szynką.
Czekajcie.
Szef zaraz wróci. Niedziela rano. Najwięcej pracy. Nie szukacie kogoś? Umiem podawać.
Dobra, jestem już blisko.
Ukradłeś jedzenie.
O, jak coś, już jestem blisko otworzenia naszego pudełeczka.
Teraz Daj nie udowodnię. Nie mów tak. To określenie diabła. Pełne nienawiści. Ojciec nie mówił?
No dobra, udało mi się otworzyć tak elegancko, żeby nie psuć tych.
Wolno.
Dobra, to na razie sobie odłożę. Wiecie, jak będę go składać, to ten. Tak w środku się prezentuje. Już zobaczymy, ile saszetek tu się znajduje. Przypuszczam, że nie za wiele, z tego względu, że no to jest trochę mały secik. Nie jest duży, ale ten. To tak.
Czego
Widzę, że mamy tu naklejki.
Tędy proszę. Przewidywał.
Mamy oczywiście instrukcję. Oczywiście taką malutką. Ok.
Sprawy się
I ile mam saszetek? Mamy jedną, trzy, cztery, dwa. To mamy 4 saszetki i jeszcze mamy tutaj taką, bym powiedziała, trochę piątą saszetkę mamy z tymi te kości jakby.
Wiedział pierogi.
Do tego przypuszczam, wiecie, zestawu. No dobra, no to jest ten. Jak coś pudełko już, wiecie, jest puste, już nic tu nie ma. Dobra, to na razie sobie pudełko, wiecie, odłożę. I powiem wam, że tych saszetek trochę jest. Jest ich w sumie 4 normalnie. Ale wiecie, ja traktuję jakby tą też saszetkę Lego, tą też traktuję jako saszetkę, traktuję jako częścią zestawu, no to w sumie mamy 5. Trochę ich jest. No w sumie będzie to składać oczywiście. No i mamy nie za wiele, jak widzicie, naklejek, tylko 4. I te chyba naklejki tylko będą, jak widać, chyba do smoczka.
Nie muszę cię
Ale no jest ich, jak widzicie, nie za wiele, ale trochę jest tych saszetek. No dobra, nie przedłużając oczywiście, ja idę oczywiście na spokojnie to złożyć. Oczywiście jak wrócę, to Wam oczywiście wszystko pokażę, ile zostało elementów dodatkowych. Oczywiście zobaczymy sobie na spokojnie instrukcję i jak oczywiście ten smok całościowo wygląda. No dobra, ja idę na spokojnie składać.
Pięknego.
Jak złożę, to do Was oczywiście wrócę. To idę składać. No to widzowie, do zobaczenia. Siema widzowie, jak widzicie, już wróciłam sobie, złożyłam naszego, jak widzicie, smoka ziemi Cole'a Evo. Tak, jak widzicie, tak się widzowie prezentuje. Zaraz się Wam pokażę go z bliska, oczywiście figurki, jakie tu mamy, ale najpierw pokażę Wam oczywiście elementy dodatkowe, jakie zostały i widzowie instrukcje, bo tam pokażę Wam fajne takie różne, no tam jest takie fajne ilustracje są, ilustracje i może jakaś widzowie reklama. To na razie, wiecie, odłożymy naszych tych i naszego smoczka, zaraz oczywiście do nich przejdziemy. A najpierw pokażę Wam dodatkowe elementy, które zostały. Pierwsze widzowie zostały, widzowie, z tego wszystkiego zostały widzowie te elemenciki. To są widzowie bronie kostne. Widzowie. I już chyba raz w jakimś zestawie, nie wiem, w jakimś chyba z Evo też zostały te kościaste bronie. <laughs> Nie wiem, po co oni trochę dają te bronie, bo przecież jak tutaj ten kościół tylko potrzebuje jednego broni jednej, on potrzebuje takiego miecza jednego, to nie wiem, po co dają całość, ale dają to dają, no to wiecie, ten, no ale to są jakby, możemy potraktować jako elementy dodatkowe, no bo to może, no tak traktowane są jako elementy dodatkowe, ale przypuszczam, że jak wiecie, się bawicie, no to można mu chyba zmienić po prostu, że sobie zamiast tego ma shurikeny czy coś takiego. Nawet spoko sprawa. Trochę tak samo jak, wiecie, w 16 zestawach też oni te złote bronie dawali zawsze więcej, a tutaj dają teraz te kościaste. No i dodatkowo jeszcze tutaj mamy jeszcze jedną z tego zestawu w ogóle. To zostało tyle elementów. Trochę zostało tu kilka małych takich, wiecie, drobinek. I jeszcze ten został od tego kościastego, ta maska jego została. Ale przypuszczam, że wiecie, po odcinku to sobie wsypię do jednego polibaczka, bo bez sensu, wiecie, dwa mieć, jak wiecie, tutaj zostało bardzo mało z tego zestawu elementów, to rzucę do jednego i po prostu zawinę, wiecie o co chodzi. No ale tyle zostało elementów, plus te bronie. No i teraz zobaczymy instrukcję, bo tam są fajne takie, jak to powiedzieć, zdjęcia, bym powiedziała. Wiecie, ilustracja, o takie mi chodzi. Na przykład tu mamy, jak Cole poznaje smoczka, oczywiście bez skrzydełek, jak widzicie. Się z nim, jak widzicie, chce zakumplować. Z drugiej tutaj pomaga mu trochę tutaj W sumie nie wiem, czy go nie buduję chyba. Czy coś tam takiego. No ale mamy tu taką kolejną, fajną. Podoba mi się, wiecie, w tych instrukcjach, wiecie, z Evo Lego, że mają takie fajne, wiecie, ilustracje, że po prostu nie są takie, wiecie, nudne, tylko takie bardziej ciekawe, no bo na przykład jak budujemy, no to pojawia się jakaś taka bajka, na przykład jak budujemy ten zestaw, że na przykład tu, wiecie. Dobra, idziemy dalej. Tu nic nie ma do ten ciekawego, żadnej animacji. W sumie ich tu nie ma za wiele tych scenografii, tych właśnie takich ilustracji po prostu. Następnym razem może jak będziemy jakiś Evo po prostu zestaw może otwierać, to po prostu chyba zaznaczę ten może, <laughs> wiecie sobie te ilustracje, by było to szybciej. No ale dobra. Okej, mamy jak widzicie kolejny. Mamy tu Cole'a i naszego smoka Evo, oczywiście ziemi, oczywiście smoka, który widać idą po ten miecz kościasty po prostu. No i pojawia się, jak widzicie, nasz łotr. No i tutaj atakuje Cole'a i naszego smoczka. No i tutaj musimy pomóc, jak widzicie, <laughs> potrzebujemy trójki po libaczku, no i tutaj musimy podbudować naszego smoczka. I powiem wam tak, że to jest trochę taka dziwna sprawa, bo najpierw widzowie każą zbudować bez tego elementu. Nie, czekajcie, jak to? Muszę... A no tak. Bo najpierw każą... Jak to powiedzieć? O, najpierw mamy początkowo tego smoczka, bez takiego dłuższego. A później każą odszczepić, jak widzicie, tego smoka. Tak, trzeba odczepić tego smoka i zbudować mu sobie kolejną rzecz, którą jest o ten element i trzeba mu przyczepić i znowu go jakby znowu, wiecie, przyczepić jego tylnie nogi. I trochę taka, wiecie, takie głupiutkie, bo przecież <laughs> mogli to na początku instrukcji, już od razu w połowie instrukcji to przenieść, że zamiast tego budowania, żeby się, wiecie, cofać, że odłączać go, to mogli najpierw to dać na początek, a to na koniec. Na przykład zamiast tego, to. Trochę dziwne, no ale już im nie będzie, ale wiecie, tak jak mieliśmy na przykład chyba z Evo, z figurką, że musieliśmy jej coś Znowu ją jakby odbudować, wiecie o co chodzi. No to takie, wiecie, z Evo jest taki, wiecie, ten, ale no spoko jest. No i mamy tak, mamy tutaj nasz smoczek ziemi, widać swój płomień po prostu wziął na naszego kosiastego gościa. No i tutaj mamy naszego tego łotra, który się przemienia w pająka. No i tutaj jak widzicie z Kolem i smokiem ziemi walczy. No i musimy jeszcze go bardziej wzmocnić, naszego smoczka. I dodajemy, jak widzicie, skrzydełka. I tutaj pokonuje, jak widzicie, smoczk. No i tu, jak widzicie, na koniec daje nam flagę po prostu, bo w tych Evo są teraz do zbierania te flagi. No i jak dodajemy flagę, no to tutaj, jak widzicie, Cole, Smok Ziemi i Cole pokonują naszego kosiastego gościa. No w sumie ten kosiasty gość to się nazywa oczywiście. Jest to, widzowie, Skorpion Szkielet oczywiście. <laughs> Zapomniałam o nim. Po prostu chciałam mówić kosiasty gościu, bo to przecież jest szkielet, no to bardziej taki, tak się nazywają, ale nasz Skorpion Szkielet, no to po prostu został, jak widzicie, pokonany. No i tu mamy resztę zestawów Evo, które ten. To tak, mamy naszego tutaj, jak widzicie, smoczka, którego teraz recenzujemy. Ten zestaw, widzowie, jest u mnie. Oczywiście oczekujcie na otwieranie tego zestawu. Z tego zestawu zrezygnowałam. Z tych dwóch małych też. Tego... No i z tego pudełka też, bo takie, wiecie, na początku były, mówię, a wezmę sobie, a później tak, wiecie, jak tak bardziej pomyślałam, to mówię, zrezygnowałam. Jedynie jeszcze, widzowie, chcę na pewno jeszcze kupić tego smoczka Zejna, bo wygląda fajnie. I mamy tu jeszcze, jak widzicie, jakby, wiecie, <laughs> reklamę po prostu gazetek Lego Ninjago, tych mniejszych. I tu, jak widzicie, jest spis treści. No dobra, i to wszystko oczywiście mamy. No i dobra, przyjrzymy naszym się oczywiście najpierw figurkom. Nie mamy oczywiście za wiele, bo wiem, wiadomo, bo mamy tylko dwie. Pierwszą figurką, no to zaczniemy może od Cole'a. Tak, naszego Cole'a. Jak widzicie, Cole oczywiście w stroju Evo. Jak widzicie, dostaje młot, taki spoko. I dostaje z tyłu najzwyczajną katanę złotą oczywiście. I powiem wam, fajnie wygląda. Oczywiście pokażę wam maskę. Pod maską jaką twarz kryje Cole. Tu mamy z taką bardzo, taką uśmiechniętą, fajną, a tutaj taką, wiecie, niezadowoloną, na przykład, że na przykład nasz szkielet skorpion atakuje tego słodkiego smoczka.
No i Cole się oczywiście musiał zdenerwować. No ale powiem wam, że bardzo wygląda figurka spoczko. Podoba mi się ten, wiecie, młot Cole'a, bo wygląda, no prosto, ale wiecie, jest nawet, bym powiedziała, bardzo fajny. Nie jest taki, wiecie, nie jest taki bardzo, wiecie, taki zwykły, ale wiecie, dobry, taki bym powiedziała. Bardzo fajny, oczywiście fajna figurka, 10 na 10. A drugą oczywiście nie będę go chyba zdejmowała, bo no jak coś on nie ma drugiej ten. Po prostu niech on siedzi sobie. Drugą minifigurką, którą dostajemy, to jest, widzowie, ten nasz kościasty gościu zwany jako bardziej skorpion szkielet. No bo widać, że to skorpion, bo tu mamy żądło, tu mamy ten. I można od razu tu sobie poruszać. Oczywiście nie będę go zdejmowała, bo w sumie szkoda mi go zdejmować, bo fajnie tak siedzi na tym swoim mechu, czy coś takiego, nie wiem jak to nazwać. Ale jak widzicie, no to tak, jego odnóża tego naszego tego można poruszać, że jak chcemy, to ustawiamy. Ruchliwość mamy po prostu góra-dół, możemy sobie ustawić tego naszego skorpiona szkieleta jak chcemy, może leżeć, może jak chcemy go ustawić, to wiecie, to jest funkcja jego taka główna. Ale wiecie co, ustawię go normalnie, żeby nie było. Ładnie, wiecie, stał sobie. O, czekajcie. No dobra, jakoś tam stoi. No i oczywiście to żądło jego też się porusza w górę i dół, na boki nie oczywiście. Aha, aż to odczepiłam. Dajcie sekundę. Dobra, dobra. Jest już, jak widzicie, ten. No i jak widzicie, no to ten nasz skorpion szkielet dostał, jak widzicie, taki kościasty miecz. No i jak coś, no to wiesz co, zdejmę cię z tego, bo naprawdę ten twój pojazd po prostu się rusza cały czas. Jak tak, to tak się prezentuje nasz skorpion szkielet. Oczywiście, jak widzicie, drugiej twarzy nie ma. Ma tu, jak widzicie, fajny torcik, który naprawdę bardzo mi się podoba. Ta maska jego też jest... fajnie wygląda, naprawdę. Widać jego ten, minę. No i sam wiecie, sama figurka jest fajna, ten kapelusz też do niego pasuje. Ale zwrócę go na ten jego pojazd. No i oczywiście jako Skorpion Szkielet idzie oczywiście żądlić i atakować ninja. Ale figurka bardzo fajna i to jakby wam od razu też pokazałam recenzję, jakby funkcję bardziej tego. Tak bym pokazała od razu, wiecie, jak pokazuję wam figurkę, to od razu wam pokazałam po prostu ten. No to funkcja jest, jak widzicie, to możemy poruszyć na dół i do góry. No i oczywiście te nogi możemy do góry i na dół możemy sobie je przesuwać. No i oczywiście ładnie jakoś ustawić naszego tego skorpiona. No to jest spoko. No dobra. Jakby 10 na 10. No teraz przejdziemy do naszej głównej jakby rzeczy. To nasz smok ziemi Evo, Cole'a oczywiście. Tak się prezentuje. To jest kolejny smok Evo, który mamy. Bo już trochę tych smoków Evo powstało, bo w sumie powstał chyba tego Kaja, Jaya, Ni, tak. Ponad 3 chyba takie mniejsze smoki. No i możemy doliczyć jeszcze takich smoków Evo, no to jeszcze tego smoka Zejna, bo on jest trochę większy, ale no jakby doliczyć tego smoka. No i jeszcze był chyba ze smoków Evo, tych wiecie, był jeszcze smok Lloyda. Ale z takich mniejszych, no to było oczywiście Kaja, Ni i tego Jaya. Były te trzy smoki, które oczywiście zapraszam na recenzję na moim kanale. No ale przechodzimy no teraz do smoka Cole'a. No i tak się, widzowie, jak widzicie, prezentuje. Mamy tu, jak widzicie, flagę. Mamy tu fajny ogonek, który no możemy poruszać góra i dół. Na boki bardziej. Nie możemy na przykład, no bardziej powiedziałam góra-dół, ale bardziej, wiecie, tak na boki możemy go brać, ale też na górę, na dół też możemy tak sobie wziąć, jak chcemy. Ale zostawimy tak, jak jest. Tu mamy, jak widzicie, siedzenie dla Cole'a, który może sobie usiąść. To pójdzie mu ten. Bardzo mi się podobają, wiecie, u naszego smoczka te bardzo rogi są bardzo fajne. No, tak nie widać tej twarzy, bo on jest ten, ale oczywiście twarz możemy sobie otworzyć. Tą naszą paszczę możemy sobie otworzyć. No i naprawdę te oczka jego są bardzo fajne. Bardzo mi się podoba ten smok. Jest taki fajny. Inny trochę. Widać, że jest taki, wiecie, wyjątkowy. Bardzo ładną ma tą, powiedziała, główkę. Oceniam bardzo dobrze. Tą główkę ma prześwietną. Te rogi, te oczka naprawdę pasuje do siebie. No i oczywiście funkcja, no to już pokazałam, no to jest otwieranie tej oczywiście paszczy. Jeszcze raz. Oczywiście rogami i ten. Oczywiście głową oj, za bardzo nie możemy ruszać. To jest trochę problem, bo zawsze u innych smoków te głowy jakoś idą, ale tutaj za bardzo ta głowa no nie porusza jak chcemy się. Jedynie tylko możemy u tej głowy robić, że otwieranie paszczy. Nie możemy na przykład, że ten smok do góry się patrzy, czy coś takiego. Chyba nie możemy.
No nie możemy, bo tu jest... Oj, sorry. Zrobili tak, że po prostu tu mamy tylko ten element i tak wiecie, zrobili tak średnio, bo mówi coś innego, że tą głową może ten smoczek, wiecie, poruszać, ale zrobili taki element, że po prostu nie może. No wiecie, nie możemy na przykład do góry wziąć tą głowę, ani na boki, tylko po prostu musi tak stać. Jedynie, no to jak mówiłam, no to może poruszać tą paszczą. No ale przechodzimy dalej. Oczywiście tak, może oczywiście poruszać, ma tutaj, zobaczymy bardziej to z przodu. Ma swoje te skrzydełka, które może też poruszyć na tak, może sobie poruszać nimi. Możemy na bok, na przykład tak możemy zrobić, tak i na przykład naprzód. No i co tu jeszcze, no? Tymi kolcami też tutaj jego możemy, to możemy też poruszać sobie. Tymi też, po dwóch stronach oczywiście. I co tu jest? No najważniejsze, no to oczywiście nogi, tak? Tymi za bardzo nie możemy ruszać, tylko tak o tak możemy tylko jedynie zrobić. Ale fajnie możemy jedynie tylko tak poruszać dobrze te pazury oczywiście jego. Ale no jakoś te nóżki jego się poruszają z tyłu. Nie mają za wiele takiej, wiecie o co chodzi. Ten jedynie może tutaj tymi może tylko do góry i na dół, ale ten touch to bardziej się porusza, bo możemy sobie jak chcemy postawić. I tu mamy też nóżki, które też możemy poruszać, ale bardziej mamy tutaj ten mechanizm, bardziej wiecie, taki bardziej, że możemy go na ileś stopni sobie tak, wiecie, poruszyć. No i oczywiście łapką tutaj też możemy sobie tak poruszyć. To jest po tej tak samo po drugiej stronie też się poruszają te nóżki. No i mamy tutaj tą przezroczystą flagę, która wygląda bardzo fajnie. No i co tu jeszcze powiedzieć o tym smoku? Funkcji już w sumie nie ma. Bo wam pokazałam takie chyba wszystkie funkcje. Bo nic takiego nie ma. No nóżki wam pokazałam. Ogon też pokazałam. W sumie wszystko wam pokazałam. Ale możemy posadzić naszego Cole'a w sumie na grzbiecie naszego smoka. A, no tak, zapomniałam. Jeszcze tutaj O, to się porusza. Możemy sobie tak zrobić. Z tym jego siodłem coś takiego, na przykład możemy tak zrobić. No i Cole może... Cole. Siedź mi. Dobra, jakoś ten Cole siedzi, <laughs> powiedzmy. No i powiedziałabym wszystkie takie najważniejsze, bo to jest mały smok, wiecie, to nie jest jakiś, wiecie, duży, że, wiecie, jest ogromny, tylko to jest taki skromny, mały. Aha, fajnie. Zepsułam aż mi. No po prostu super. Czy ja zawsze mam takie problemy? Zawsze. Zawsze coś. Teraz muszę zobaczyć, jak była ta flaga. To dajcie mi sekundę. I się będziemy, wiecie, żegnać. Zawsze, wiecie, coś, naprawdę. No tu. Zawsze coś, wiecie. Zawsze jak coś, jak recenzujemy każdy zestaw, to z Ninjago, to zawsze coś mi się musi odczepić. Na każdym odcinku, niezależnie, wiecie, od sytuacji. Musi, albo po libiach czasem otwieramy, to zawsze musi się coś zepsuć. Dobra, Cole, to jak nie chcesz mi siedzieć, to przynajmniej może stój. Dobra, na razie niech będzie stał, po prostu później go na jakoś tam ten... No ale wiecie, można sobie tu usiąść po prostu ten Cole. No i powiedziała, że to wszystko, no bo tu jakby pokazałam wam wszystkie funkcje. Tamtego też wam pokazałam. I u smoczka też, bo tu nie ma za wiele, już tu nie ma funkcji. Wszystkie wam takie najważniejsze u tego smoczka pokazałam. No dobra, ja się z wami żegnam. Sądzę, wam się odcinek podobał oczywiście. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten zestawik, ten smoczek. Dajcie oczywiście znać. Nie przedłużając, oczywiście dajcie łapkę w górę, oczywiście subskrypcję dobrej chęci. Oczekujcie też na inne odcinki na moim kanale. Nie przedłużając, oczywiście ja się z wami żegnam. No to widzowie, do zobaczenia.